Z pełną nieprzyjemnością przedstawiam wam znienawidzoną przeze mnie czynność. Czyli tradycyjne mopowanie podłogi. <laughs> Żartowałem, nie będę tego używał. Mam dla Ciebie nowość od RYOBI. Mop Power Spray ze spryskiwaczem z linii 4V i USB Lithium. Poznaj go bliżej. Samostojąca konstrukcja z ruchomą głowicą. Wibrujący pad. Podwójny spryskiwacz z detergentem. Oświetlenie LED dające pełną widoczność zabrudzeń. Pad na rzep, łatwy do odczepienia i prania w pralce. Wygodny panel sterowania. A na koniec wygodna długość i kompaktowa lekkość, bo tylko 1,5 kg. I na koniec aż 110 minut pracy na tym maleństwie, akumulatorze 4V USB lithium o pojemności 2 Ah. Nic tylko sprzątać i cieszyć się czystością.